Dobrze.
Yeah.
A to tajajajaj. Driftuj. W lewo, lewo, lewo. Dziękuję. Brr. Tylko wymienić na zimowe. Dobra, jak tu się wchodzi? Zapiszmy, bo to ważne. Włam łatwy. Robię to tylko dla waszego dobra. Gdzie jest ta kobieta?
Good God. What happened to your clothes? If you were robbed, you should report it.
No, ale moje ubranie jest ładne, tylko brudne.
Mistress Bauer,
What is it you need?
I've come to ask something of you.
Have you?
Idź sobie.
And just who are you, young man?
Chcę wam pomóc, pracuję dla wikariusza. Lepiej chcę wam pomóc.
That doesn't matter. The important thing is that I want to help you and your husband.
I admit that I'm a little confused. You've come to ask me <clears throat> something, but at the same time you want to help me.
Oj.
What's going on?
I want to ask you not to confess to the vicar. Just take your husband and get out of here while there's still time.
I have no idea why you're so taken with my fate, or how you found out about my intentions.
Nie zdradzę wiary naszych braci w Chrystusie. Aha, aha.
But I'll tell you one thing. Changing my mind is out of the question. I won't betray my faith, nor my brothers in Christ.
Wygram tą konwersację, ale Bóg daje ci szansę, aby uciec. O, o, o.
But now you've got a chance to escape. Surely you won't throw it away.
I won't oppose God's will for me.
Dokładnie.
For heaven's sake, woman, if it were God's will you should burn, it would have happened a long time ago.
Aj.
You can't know that.
And don't you think the investigation is dragging on a bit? Do you think nobody in the village speaks badly of you? Don't fool yourself. Those old people from the farm who keep to themselves, they're ripe for denouncing, aren't they? And yet nobody's come to arrest you so far. It may just be that God is giving you time to get away.
Pokonaj ją jej własną bronią.
You may be right, but I can't lie. It's against all my teaching.
You won't have to lie if you're never asked any questions. Just leave.
Tu.
You can preach elsewhere. I'm sure you have lots of friends who'd love to take you in.
But I don't want to run.
No one wants to run away, but sometimes we have no choice.
Głupia babo.
If you run, your faith will live on. That must mean something.
You're right.
No, w końcu.
I shouldn't give in so easily. I've just grown so weary of the endless persecution.
You should pack up and run away as soon as you can.
Thank you.
Don't delay.
Take care.
Głodny jestem. Macie tu garnek. O, macie. Om nom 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 nom. I co teraz? Przepraszam bardzo. Pozbądź się wikariusza. Hy. Byłaby to... Na takim czymś śpicie. To już na ziemi byłoby wygodniej.
Jaki to ma komfort? 30? No. Dobra, 8 godzin śpimy. Co tam? Czemu mnie wybudziliście? Tego też nie rozumiem. O co w tym chodzi?
What are you doing sleeping here? That's not your bed.
Masz uciekać!
Get out!
Nie moja wina, jak cię znajdą. Próbowałem. A to od tego był ten perk. Dobra, teraz to rozumiem. Jak jestem spokojny, to energia i strawa nie ten... Nie maleją. Czyli mogę odpoczywać w nieskończoność.
Do you think you're doing?
Świetnie. Co to jest? Nowe zadanie DLC. Uuu. Tam iść. Tu jest quest. Kurde. No dobra, ale teraz tak. Jeżeli będę szybko szedł do miejsca, to energia i strawa mi maleje. Czyli tylko mi to nie maleje, jak sobie czekam na coś, kogoś gdzieś. Dobra, panie wikary, czy jakkolwiek wymawia się twój zawód, chodź tu. Rozmawiaj.
God be with you.
Ja z twoim kędziorkiem też.
I found the heretic, the Bauer family, and
Pardon me? Really? Well, I expect you to...
I found that place the captive heretic. It took a bit of asking around, but I learned, and then all I had to do was go.
What of it?
Nothing at all.
Ha!
What will you do,
It's not the first time the devil's spawn has... Don't worry. They won't get... Take care now.
Chyba zrobiłem dobrze? Zawsze go mogłem zaszlachtować, więc... Donieś znowu. Dlaczego takich słów używamy? Przekaż informację, a nie donieś. Panu Hanuszowi wszystko tam, dobrze. Ale tu mi się pojawiło te DLC i to jest chyba to DLC z budową miasta. Więc ja to chcę. Wybudujemy miasto. Wybudujemy statek. Ile mam pieniążka? 60 tysięcy. Może starczy.
Hop, hop. Tu jesteś?
God save Henry.
Dalej się nie przyznałaś. Ona dziwisza zdradzić.
God be with you, lad. What can I do for you?
Jaki los czeka Przybysławice?
Can I be of service to you, Sir Divish? I've heard talk that something is going on in Pribyslavitz.
Henry, you've come at just the right moment.
Wiem, bo pojawiła mi się ikonka.
I sent a man to Pribyslavitz, my locator, Marius.
Lokator?
What's a locator?
A land allocator. I charged him with checking on the condition of the settlement to see if we can start rebuilding it.
O. Dobrze.
You're planning to resettle the village?
Yes.
Why Pribyslavitz of all places?
A nie Skalica.
Because it's been lying fallow and falling into ruin since it was sacked by Havel Medek years ago. It's about time that changed.
Well, it should be safe there now.
Aha, bo tam ciebie przetrzymywali, dobra.
We trounced that rabble on the battlefield.
Yes, and that, however, I'd appreciate that.
If you've no objection.
God be with you.
Dobrze, spróbujemy to zrobić. Chciałem mieć własną Hawirę. Zaginienie w lesie, tak to się będzie nazywać? Znajdź lokatora pana Dziwisza. Dobra, na zielono. Na zielono, proszę państwa. A za! Go, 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 go. Dzień dobry. <clears throat> Zapisz, bo aż się boję, kiedy był ostatni zapis. 11:05, no, 7 minut temu. O matko. Skąd ja mam wiedzieć? Po pierwsze to, jak wygląda stan mojej zbroi? Jest git malina. Jak wygląda stan mojej broni? Okej. Ale nałożymy sobie <clears throat> od trucizny jeszcze nikt nie umarł. Jest tu ktoś? Nie ma nikogo. Dobra, to idziemy dalej. Gdzie ci typi mogą... No w sumie tu jest zalążek. Aha, ale tu też był zalążek.
Mosi, mosi. O, ktoś tu jest. O kurde. Raz, dwa, trzy, czterech typów. Robimy to.
Not quite sure.
Who have we here? Have you lost your...
Rozmawiaj.
So, it's all clear to me now.
What is? Who are you? You've no business here.
I'm Henry, and I was expecting to find you here.
What? How could you...
Sir Divish's locator went missing around these parts.
Well, it seems like he's all out of luck, don't it? Divish ought to have sent someone better than you to parley.
He didn't send me to parley, he sent me to deal with it.
Deal with it? There's plenty of us, and you're on your own.
Dan?
At him! The answer to my prayers, just what I wanted to
Próbujemy.
Raise the alarm!
vent my rage on.
Watch out! Over here! Where is everyone?
Yeah.
Quick! Raise the alarm! Watch out!
Oh damn.
You'll get what for! To arms! Get over here!
Gdzie ja miałem kombosy? Fuck, moja karteczka z kombosami. Walka, miecz. Duplikacja. Tak, cięcie, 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 cięcie. To mam zapisane. Miecz długi, kropeczka. Dobra, muszę to inaczej sobie rozpisać. Kropka lewo i prawo dół, czyli to jest to i to jest inny. I ten skill wymaga potem tego. Dobrze. Oślepiający cios. Tego nie wiem. Miecz długi to jest to.
Aha, to są dwa inne ciosy. Duplikacja to jest ten taki cios w łeb. Ten mocny, fajny. I jeszcze jest taki w nadgarstek. I w ten w nadgarstek to jest tak. Dół. Prawy. Pchnięcie. Pchnięcie. Okej. Pchnięcie. Pchnięcie, kurde. Dobra. Ale chyba niechcący uderzyłem pieseła mojego, co?
Mutt!
I zwiał.
He's run off again.
O.
Oh dear.
Nie chciałem. No a gdzie jest ten ziomek? Tego nie ma. O, siema.
I'm being held captive. Help.
To jest głupie, że ten pies zwiewa, jak się go bije.
Thank you.
<laughs>
My pleasure.
Dobrze.
Sir Divish sent me to find you.
Naprawmy wszystko.
And it looks like I arrived just in time.
God's truth.
I'm Henry of Skalitz.
My name is Marius Bilek, Master Locator.
Bilek.
Sir Divish sent me here to survey the area.
<laughs>
Well, the outlaws are out of the way, so we can go and report to him, right?
Not just yet.
O.
Those bastards caught me as soon as I arrived. And so far all I've seen is the inside. Come along with me if you like.
I'll escort you then.
No dobra.
What?
No, should we get going?
Jak byś to chciał urządzić? Powiedz mi, mój dekoratorze wnętrz. Czy będziemy po cichu chodzić?
This is a good spot for the Rathaus. Every village must have one.
Tu będzie ratusz. Mhm.
It'll be nice and prominent. It's on the hillside, so the foundations will stay dry. It can have its own little square, close to the church.
Widzę to. Tak.
There's no better site here.
A po co kościół? Aha, w sumie to jest kościół chyba. Odbudujmy to, bo pewnie jest jakiś achievement za to ciekawy. Ja chcę achi. Grzybek? Serio? Zawiodłem się.
The church is Still standing. Good.
No stary, to jest cegła.
Good.
Co tu się ma spalić?
Whoever built it did a good job, considering how old it is and what it's been through recently. It stood up well. It won't be an easy job to fix it, but it can be done.
Jest nawet poświęcony, bo zabiłem typa w środku.
Timber alone won't do, though.
A w sumie, bo tu nigdy nie lutowałem tego, co tu jest. A, no nawet. Nawet, nawet. Idziemy dalej, idziemy, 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 idziemy. I to jak to będzie tyle trwało. Śpieszy mi się, mam misję główną do zrobienia. W sumie. Pamiętać zawsze, zawsze po walce naprawiać itemy. Bo ja potem nie będę jeździł po wsiach i szukał płatnerzy i krawców. Jak ma się moja kradzież kieszonkowa? 8. poziom. Jak się mają moje atrybuty? Zręczność jest masakrycznie niska. Dobra, zręczność jest niska, ale ja do walki przecież używam miecza, który wymaga... Aha, siły. Karamba. Ja muszę używać miecza, który wymaga zręczności. Ech. Wiem, jak zrobimy. Wydaje mi się, że w tym ledeczku... Nie. W Sazawie, o. Muszę iść tutaj. <clears throat> Ten miecznik miał fajne bronie tam. I go nie okradłem. Więc musiałby coś mieć ciekawego.
Hej!
No, co? Jak ty chodzisz, typie? Nienawidzę takich NPC-ów. One eternity later. Pada nam na ryj. Nie ma... Czy mieli w średniowieczu parasolki? Chyba nie.
You could fit at least one tradesman's shop here.
Na warsztat.
Maybe a baker's?
Okej.
Piekarza? Nie wiem, wolałbym jakiegoś płatnerza tutaj mieć. Grzybek. Dlaczego go nie mogę podnieść? Tyle lutu na ziemi.
Is that some new kind of game?
No.
There's quite a lot of space here. It just needs clearing thoroughly.
Stajnia.
Then we could even fit stables here.
Okej. Ale ta gra ma... Ile już ma? 7 lat. Ja wiem, że Kingdom Come, że tutaj można jakoś zdobyć łuk. Dobra. To jest. A strażnicę muszę budować. Okej. Strażnica zamiast stajni. Trzeba o tym pamiętać. Nie zrypać. Tą fosę bym stary zostawił na twoim miejscu i bym jeszcze rozbudował, żeby była taka na całe miasto.
Main approach road and the stream.
O, no, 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 no. O. Co ty tam gadasz?
Can be used to supply the village until we sink a well. It's a good thing we have this stream. No point in building. Huh?
Czy to jest czysta woda? No, powiedzmy. Powiedzmy. Grzybek? Mogę. Do trucizny będzie dobry.
Daleko jeszcze. Bajka. Co ty chcesz, pieseł? W ogóle, ja cię niechcący uderzyłem, nie? Jak ty masz 82 posłuszeństwo, wystarczy. No, co?
I can't even see past the trees and ruins whether there's room for anything there. At least the trees are strong and healthy. All we need is a few good woodcutters, and we won't have to bring in any timber from elsewhere.
Aha, dobra, dobra. Nie trzeba sprowadzać drewna, tniemy koszty. Ciemy koszty? Tniemy koszty. Dzisiaj. Bardzo cię proszę. Go, go. Co to jest w ogóle?
Stone foundations.
O?
They'll come in handy, and they're close to the spring.
Jakiś młyn czy coś? Czemu szczekasz? Co ty chcesz ode mnie? Masz, nagródź. Masz, żarcie, nie wiem co. Dziczyzna. <clears throat> Gdzie ten typ poszedł? Tu. Siema. Elo.